Dzień dobry moi mili, witajcie w szóstym odcinku serii Samotnik na polskiej wsi. Ja wam życzę miłego poniedziałku, życzę wam smacznego, bo to będzie nagrywane, jest o drugiej, wrzucone o drugiej, o trzeciej pewnie, więc co. Eee, nagrywam to na szybko, bo o piętnastej leci Euro, trzeba oglądać mecze. Niestety wczoraj Polacy przegrali, ale nie zajmujemy się dzisiaj Polakami. Eee, dzisiaj jak no samotnik, piękna nasza gospodarka, mamy ostatni dzień września, trzeci, no trzeci tercet września, mamy bardzo mało pieniędzy, aczkolwiek no to się już za szybko nie zmieni. Ja was zapraszam, żebyście byli na TikToka dzisiaj albo jutro, dzisiaj albo jutro, bo mam taki zamiar w końcu stworzyć tego nowego TikToka, więc, więc zostaniecie poinformowani, po, zostaniecie poinformowani, jeżeli go stworzę. Ale zapraszam na starszego, na starego jeszcze TikToka. Eee, no i co w sumie? Mamy ten trzeci wrzesień, ostatni to jest odcinek z pierwszego sezonu Samotnika. Spokojnie, to nie znaczy, że zmienię mapę albo coś. Przejdzie, po prostu będzie drugi sezon. W tym odcinku nie wiedziałem co nagrać, mówię nagram, wam, na, nagram dla was coś. Jeżeli ma, mam takie informacje z pierwszej ręki. Jeżeli się wszystko uda, to dzisiaj zostanie nagrane dwa odcinki z samotni-, z zamiedzy, więc, ma, więc najprawdopodobniej wyszykujcie u mnie też odcinka, aczkolwiek dzisiaj jest nagrany pewnie do, do, tfu, do Mateusza i do Oskara, a w inny dzień do mnie, no bo jak jest euro, to ja żyję euro i ciężko będzie coś ze mną nagrać teraz. Ewentualnie o dwudziestej bądź dwudziesta trzecia, chyba że będę w tle oglądał jakiś mecz, to się mogę coś pograć, ale nie żeby grać, jeszcze się nagrywa, no bo ja żyję euro. Ale to wiecie, to jest krótki czas z tego euro, ja się już rozgadałem za długo, siadamy do sześćdziesiątki dzisiaj, będziemy łorać. Piękna sześćdziesiątka, pług, nasza meduza, dobra, siadamy. Idealny garaż do sześćdziesiątki naszej. Jesteśmy już po kukurydzy, jak ktoś nie widział poprzedniego odcinka z akcji kukurydza na kiszonkę, to serdecznie zapraszam. Czekajcie, ja mam G P S? Nie, to ja nie gram, nie, przepraszam, na G P S-a. O kurde, ale nie miota. Nie, to nie będzie długi odcinek. Który ten pług tak szeroko robi? Tu będzie zboże, więc ja chyba dzisiaj jeszcze to zboże zasieję. To nie wiem, czy będę mógł. Piękna tekstura kukurydzy.
Jasne, jadę. Może troszeczkę zwolnię, tak do dziesięciu, co? No. No to zepsuję i tyle ze mną będzie. Także może być tak, że no z Damianem już coś tam ostatnio pisałem, może mi się uda e, w najbliższym czasie go ogarnąć, żeby nagrać przynajmniej. I nie wiem co ze serią ze Sokoli, bo to się muszę go zapytać. Ale żeby się nam udało naszą serię z Pyskowic nagrać dwa odcinki, będę w siódmym niebie. Więc no, także dzisiaj nagramy sobie dla was tą serię. Nie wiem, czy dzisiaj kolonię się uda nagrać. I chciałbym w końcu, żeby Zielonka była nagrana, bo, bo to też jest coś, co ja bardzo liczę na to e, serię. Mm, bo nie ukrywam, na Zielonce bym się pograł. Zaszantażuję sąsiada Oskara, że jak nie pójdzie ze mną na Zielonkę, to z nim nie będę nagrywał. W kolonii przerwę robimy. <laughs> Nie no, tak nie będę niemiły. Także myślę, że na wiosnę kupimy pierwsze kury, kupimy już zwierzęta. Więc no. Ta seria bardzo fajna jest, mi się strasznie podoba taka seria z singla. Już, już jest szósty odcinek, nie? Więc tutaj coś działamy. Ale trzeba będzie pomyśleć jakoś o zarobku pieniędzy, bo to jest ciężko naprawdę. Może jak krówki wpadną, to się to zmieni. Może jak właśnie te krówki, to to się zmieni, ale dobra, nie muszę mieć od razu na seriach dużo pieniędzy. I tak jeżeli byś... O kurwa. No to fajnie się... Znaczy teraz jest tak, znowu, że odcinki za miedzy są do Oskara i pewnie nagramy do Mateuszka, więc zanim mój, to się trochę poczekacie. Kolejna seria, yy, zrobimy sobie zdjęcie. Kolejna seria, czyli Kronikarze z Kolonii, odcinek idzie teraz do sąsiada, więc będziemy musieli usiąść i kiedyś nagrać. Nie wiem kiedy. Ja bym chciał jak najszybciej tą kolonię nagrać do Oskara, bo potem idzie do mnie odcinek, a ja chcę kolejny już odcinek też w sumie nagrać, no. Fajnie, że przynajmniej ta seria, aha, jeszcze mam nową serię Szwagry z Wośni, także tam was zapraszam, ktoś nie widział pierwszego odcinka, <laughs> jeszcze to trzeba będzie nagrać. Ale z tym, żebyśmy to nagrali, może być ciężko kiedy, no nie wiem, nie wiem, będziemy myśleć jakby to kiedy nagrać. Mam nadzieję, że się to uda niedługo nagrać, no ale dobra, no pożyjemy, zobaczymy, tych serii trochę jest. Ale wszystkie odcinki są do kogoś. No, także dobrze mam tą serię samotnika sobie zrobiłem, bo sobie nagram odcinek do siebie i nie muszę patrzeć na nikogo, nagrywam kiedy chcę, o której chcę, ile czasu chcę. Chyba że kogoś zapraszam na odcinek, no ale... Na razie tam sobie sam radę tutaj.
Jo, zasiejemy tu pszenicę i będę miał już spokój. Ja chyba nie sieję w następnym sezonie kukurydzy. Ewentualnie od znajomego, no, od znajomych się znowu wezmę na tak jak w tamtą, bo nie potrzebuję w sumie. Nie wiem, ja mi tam dało około dwudziestu pięciu ton, więc mi to wystarczy. A też myślę co, gdzie bym mógł się zasiać teraz. Ja nie wiem, co ja mam do zasiania. Jeden kawałek już rośnie tutaj naprzeciwko, więc bym miał dwa pola zboża. Nie, tu będzie soja zasiana. Miałem dwa pola soi zasiać, tak. I tam kukurydza, więc jednak będzie kukurydza, dobra. Ja myślę, że mi trochę to dłużej zajmie, ale zapomniałem, że to jest dziesięć arów. To takie duże to nie jest. Może chodzą po tej wsi, nie wiem co, nie wiedzą co mają robić, czy co. Tej pole będzie w przyszłości tu łąka, bo to jest kijowe pole do kukurydzy, bo widzicie ile tu jest linii wysokiego napięcia? No. Ewentualnie kukurydza kiedyś tu, jak już będę miał sieczkarnię przyjedzie, a nie jednorzędówka. Znaczy dwurzędówka to bardziej była niż jednorzędówka. Ale przydzwoniłem fajnie. Kurde, no i tak myślę, że nie wiem, może się uda, tak jak mówię, tą kolonię z Oskara nagrać. Bo u Oskara, no żniwa tam jest, dobrze, że tu nie mam żniw już, więc tutaj się nie... Dwie, no bo teraz mogę wam zdradzić, że na trzech seriach będę miał żniwa, bo za miedzy też będę miał żniwa. No na samotniku na szczęście nie, za miedzy będą żniwa, kolonia będzie żniwa i szwagry na polskiej, na, na Wośnicach, szwagry z Wośnic też będę miał żniwa, aczkolwiek soi, więc zbożowych będę miał na dwóch seriach, no ale z... żniwa to żniwa, tak?
Dobra. Szybka orka to była. Dobra, napijemy się kolki, która mia- wczoraj była na mecz otwarta, zdrówko wasze. Zimna, piękna. Ach. Ale co jak co. Ale taki, może tak, te euro jak się starszy, nie, nie ma takiego vibe'u już, ale te reklamy tych wszystkich dupereli to dalej robi vibe. No klimat euro, może ma mniejszy, ale zawsze te euro to jakiś klimat zawsze było, jest i będzie, więc ja się cieszę, że jest euro. Dobra. Ostatni przejazd. I w zasadzie nie wiem, czy coś jeszcze zrobić. I to co, wjeżdżam tu agregatem. I ja poagregatuję te pole i nie będę miał na wiosnę tutaj, że tylko wjedzie siewnikiem i będzie cacy. Więc biorę agregat i będę miał te pole ogarnięte w całości już. Czekajcie, tutaj jest to moje pole. A tu jeszcze nic nie zostało zrobione, a ona wymaga wapna tylko. No dobra, to się na wiosnę będę talerzował, no żeby coś było na wiosnę do zrobienia. Bo tak naprawdę też jedyne, no bo tutaj będzie soja rosła. Będę miał dwa kawałki soi. Więc ja szybciutko wracam na farmę, dobra. Bo nikt nie patrzy, nikt nie jedzie. No bo trzeba będzie rozsiewać, odsunąć. Kurde, przyspieszenie to on ma nadal. Ja się tylko sprawdzę. O Jezu, no autozapis nie ma, no musi być na odcinku. Ja się tylko sprawdzę moje pola. Yy, jedne, dwa. Dobra, czyli pasuje. To jest, tu będzie rosła, tu już rośnie pszenica. Tu będzie kukurydza i tu będą dwie soje, dobra. Czyli już wiem, jak to będzie wyglądało w następnym sezonie. Robi się rozrzutnik z tyłu, muszę go schować, ale no czasu nie było.
Piękna kostka, no może już trochę nie w najlepszym stanie, aczkolwiek tu jest utwardzone i przynajmniej tam jest kostka. O Jezus! To jest fajny kawałek, żeby sobie w przyszłości, nie wiem, buraczki zasiać, zasadzić. No, pod buraczki to nie był też zły kawałek. Ale to dopiero w przyszłym sezonie, w przyszłości. No ale nie ukrywam, pobawiłem się tu w jakieś... Boże, hamulce w tym ciągniku to są naprawdę mistrzostwa świata. Tak jak czterdzieści od Mateusza Zamiedzy, nie? Dobra, w dół. Pojedziemy teraz, teraz tak. Ja nawet nie wiem, ile on ma szerokości. O, Olka nie ma jeszcze, więc pewnie w szkole jest. Chyba to będzie najkrótszy odcinek z tej serii, aczkolwiek no, co... Przynajmniej coś tu się działo. Ile ma sześćdziesiąt już? No, trzy motogodziny, więc sześćdziesiąt to się fajnie porobi. To mega mi się podoba. Kurde, ten kolor oddaję w niej. Zawsze coś innego niż ta kurna, zawsze czerwona bądź żółta. Także musicie poczekać, bo ja nie ukrywam, chciałbym, żeby seria z Sokoli oraz seria na naszej pięknych Pyskowicach wróciła i żyła. Jeżeli jest seria na Pyskowicach nie uda się z Damianem pogarem, to sobie będę sam nagrywał.
E, jo, sam nagrywał, ewentualnie będzie... Nie, sam się chcę nagrywać. Ewentualnie będzie nagrywany na live przejdzie też, to też nie jest opcja. To, to też nie jest głupia opcja, ale... Chcę, żeby ta seria była, a jeżeli seria z Sokoli nie pyknie, no to ja nie wiem co zrobimy. Może też przejdzie na live, no. Szkoda mi jest tych serii, bo tam trochę czasu było włożone, żeby ogarnąć sobie gospel i wszystko. Eee, więc postaram się coś ogarnąć to wszystko, żeby to... Wiecie, żeby to wszystko jednak... Ej, czemu on mi jedzie do tyłu bardziej? Kuźwa, do przodu jest Andrzej. Żeby to wszystko wróciło. Jest plan, żeby na początku lipca, ale to jest plan, który cięż... uważam, że jest do zrobienia. Mam fajny plan na taką serię, aczkolwiek tam jest dużo rzeczy będę miał do ogarnięcia. Po drugie jest euro i tego czasu będę miał jeszcze mniej niż, niż normalnie. No ale może jakimś cudem się uda mi to ogarnąć, co chcę, więc musicie czekać. Zapraszam was do zostawienia suba oczywiście, bo brakuje bodajże dwóch albo trzech subów do, dziewięć, do dziewięćset, więc naprawdę jesteśmy blisko. Ja bym się cieszył, jeżeli by się udało wbić dzisiaj albo jutro do dziewięćset subów i by naprawdę już było blisko tego tysiaka, to już tylko sto osób i jedziemy do tysiąca, dobra. To będzie najkrótszy odcinek z tej serii. Bo mi, bo mi już nic nie zostało tak naprawdę oprócz przewijania czasu do wiosny. I będziemy się we wiosnę widzieć na następnym odcinku, bo wydaje mi się, że w następnym odcinku będą siewy jedyne. Jo, jedne siewy sobie zrobimy w następnym odcinku. Mm, ta jedno, no i chyba już potem będziemy przewijać czas do tych żniw, no bo nie wiem, co tu by było jeszcze do zrobienia. Ewentualnie potem sianokosy, o Jezus. Dobra, bierzemy stąd. No i o, wtedy ewentualnie jeszcze sianokosy. Więc fajnie, bo jedyny plus takiej serii jest fajny, że tu nie będzie aż tylu odcinków, ale szybko te sezony idą. I ja się z tego faktu cieszę, bo wydaje mi się, że no, na, na wiosnę zostaną kupione, chyba że zrobię na wiosnę, kupię kury, a na lato kupię krowy pierwsze. Mm, ale nie ukrywam, jak będą krowy, to będę trzeba już pomyśleć o paszoworze pierwszym i o czym? Dobra, schowam ciągnik. O paszoworze i... O pasz... A nie, nie mogę go schować, bo jeszcze będę miał coś do zrobienia. Dobra, nasz go tutaj. W sumie szklarniami też się będzie można zająć od wiosny. Dużo rzeczy jest do zrobienia na wiosnę, które dadzą pieniądze. Dobra, stój tu na razie. Światło ci wyłączę, więc naprawdę tu jest trochę rzeczy do zrobienia. Nie no, zajebista jest ta sześćdziesiątka. Możecie napisać, czy wam się podoba. To był krótki odcinek. Jak na moje umiejętności i moje wszystkie serie. Nie był za długi. Aczkolwiek to, co chciałem zrobić i te pole już mam przygotowane, w, tylko wapno, ale to na wiosnę i zasieję tutaj sobie, no soję, niech tu będzie to co ja... Nie, to jak sypię, to będzie dobrze na dwóch kawałkach, potem jeszcze kukurydza, więc coś się będzie działo w tym następnych sezonach. Mam nadzieję, że te sezony pójdą jeszcze szybciej.
Eee, I co? No i jak to pójdzie dobrze, w dobrych kierunkach, to mam nadzieję, że w następnym sezonie max za sezon. Aczkolwiek ta seria jest taka fajna, że jak ja robię przerwę, mogę się raz usiąść, nagrać cztery odcinki, mam spokój z tą serią. Ale wydaje mi się, że nie w tym, bo to będzie drugi, jeszcze się pobawię sześćdziesiąt, bo tu i tak ona nie ma tyle roboty. Ale wydaje mi się, że w trzecim sezonie już kupimy coś do sześćdziesiątki. Jakiś ciągnik, który będzie jej pomagał. Będzie jej pomocnikiem. A jaki, to się dowiecie, ja też się o tym dowiem. Mm. Jezus, Albercika mi się włączyło. No niestety kuponik mi nie wejdzie chyba. Znaczy co? Czekaj, kogo wstawiłem? Ej, przepraszam, to, to nie można o takich rzeczach mówić. No i co, ja wam życzę miłego dzionka. Eee, I co, jak ktoś jest, ogląda Euro, to zapraszam do oglądania. Zachęcam, zachęcam do oglądania, zapraszam, bo ze mną nie będziecie oglądać. Bo zostało czterdzieści minut i pierwszy mecz się dzisiaj odbędzie. O, taki nudny, ale nudny troszeczkę, aczkolwiek euro to euro, ono żyje swoim prawem. Ja wam życzę miłego poniedziałku jeszcze smacznego, jak coś będziecie jedli, to, no zapraszam, dojedzcie sobie coś, jak będę to, będziecie to oglądać i ja wam, co? Bijcie tego Discorda, TikToka, łapkę w górę, suba do sąsiadów i zapraszam na kolejne odcinki z tej serii. I w końcu za miedzi napiszcie ten, żeby w końcu wrzucił odcinek. Będę go terroryzował Oskara, żeby wrzucił odcinek z naszej pięknej serii Zielonka. I to do następnego, trzymajcie się, elo.